Twoje ciało nie kłamie. Zanim pokaże kilogramy, daje sygnały. Ciche, konkretne, ignorowane latami. Zrozumienie siebie zaczyna się wtedy, gdy przestajemy zagłuszać sygnały. To nie zły dzień i to nie taki typ urody. To prośba o pomoc. Spadek energii mimo ośmiu godzin snu. Mgła w głowie, chociaż wypiliśmy trzecią kawę. Chroniczne zmęczenie, które staje się normą. Twoje hormony w rozsypce, a ty nie wiesz, co robić. Ciało nie atakuje, ciało się broni. A my zamiast słuchać, walczymy z nimi jeszcze bardziej i jeszcze mocniej. Diety, liczenie kalorii, ciężkie treningi i coraz większe poczucie porażki, gdy znów coś nie wychodzi. Nie chodzi tylko o płaski brzuch, chodzi o coś znacznie więcej. Klarowny umysł, spokojny cykl, stabilne hormony, energię do życia, a nie tylko do przetrwania. Ja też kiedyś tylko chciałam ogarniać się na lato, a dziś chcę ogarniać się na lata. I dlatego przestałam siebie karać, zaczęłam siebie rozumieć i słuchać swoich potrzeb, bo kiedy zaczęłam słuchać swojego ciała, ono przestało krzyczeć. Zaczęło się regenerować i współpracować ze mną. I tak to już trwa kilka pięknych lat. Nie jesteście sami w tej drodze. Dołącz do osób, które również postanowiły słuchać swojego ciała, zamiast z nim walczyć. Styl niskowęglowodanowy to nie chwilowa moda, to sposób, by odzyskać zdrowie, energię i wolność. Ty też dołącz do nas od dziś i obserwuj mój profil.